To, co zrobiliście, to, są, to jest więcej niż pomoce dydaktyczne. Że stworzyliście tak naprawdę takie stacje badawcze. To był normalny proces badawczo-rozwojowy, w wyniku którego powstały bardzo zaawansowane urządzenia. Że wykorzystaliście do tego szereg kompetencji bardzo różnych. Wielu naukowców chciałoby też taki katalog umiejętności posiadać. To są na pewno umiejętności i kompetencje, które przydadzą wam się w życiu. Różne elementy tego programu mają tak naprawdę jeden podstawowy cel. To jest budowanie kultury naukowej. To znaczy to jest stworzenie czegoś, takiej postawy, wobec która pozwala nam le- na lepsze rozumienie, czym jest nauka, jak działa nauka, w jaki sposób możemy ją zastosować w życiu codziennym, jak możemy ją rozumieć, dlaczego ona jest ważna i dlaczego warto jej ufać. Więc to jest niezwykle cenny program. Bardzo dziękuję serdecznie za tę współpracę. Wielkie podziękowania dla zespołu Kopernika Nauki dla Ciebie, bo robicie fantastyczną robotę. Bardzo dziękuję.
Naukę często postrzegamy jako coś bardzo skomplikowanego, dalekiego od zwykłej naszej aktywności. Dzięki temu programowi, dzięki też Państwa aktywności, Państwo zobaczyli, że nauka to jest coś, co jest dostępne dla każdego, niezależnie od wielkości miejscowości, niezależnie od wieku, niezależnie od tego, jakie ma wyjściowo kompetencje. Żeby robić naukę, trzeba często przekraczać swoje możliwości, ale to nie jest zamknięty świat. To jest świat, który składa taką obietnicę rozwoju i działania z innymi na rzecz innych.